dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok to być albo nie być dla projektu energetyki jądrowej w Polsce. To w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku musimy podjąć ostateczną decyzję, czy i z kim budujemy elektrownie jądrowe. Jeśli mają to być Amerykanie, to już na początku dwudziestego pierwszego roku powinniśmy się zdecydować, podpisać pierwsze umowy i przygotować się do budowy pierwszego bloku elektrowni jądrowej, który powstałby na Pomorzu w okolicach trzydziestego trzeciego roku. To i tak już jest prawie za późno. To jest ostatni moment, ponieważ atom jest fundamentem polityki energetycznej Polski do dwa tysiące czterdziestego roku. To duży atom ma dać skokowy spadek emisji, obniżający, e, koszty polityki klimatycznej w Polsce, obniżający koszty energii elektrycznej w Polsce, a także podwyższający przez to konkurencyjność gospodarki. To duży atom ma stabilizować odnawialne źródła energii, których ma być w Polsce coraz więcej, ale trzeba w jakiś sposób zapewnić bezpieczeństwo dostaw. Nie zrobi tego węgiel schodzący z rynku, n-, tylko do pewnego stopnia może to zrobić gaz, który nadal jest emisyjny i najlepszym rozwiązaniem jest właśnie duży atom, który da stabilizację i zerową emisję dwutlenku węgla. Dlatego jest właśnie fundamentem polityki energetycznej Polski, naszej strategii energetycznej. I jeśli nie dojdzie do rozstrzygnięcia w dwudziestym pierwszym roku, to trzeba będzie zmienić tę politykę i przestać marzyć o atomie. Natomiast jeśli chodzi o małe reaktory modularne, to tak zwany mały atom proponowany na przykład przez Synthos Michała Sołowiowa, jest to rozwiązanie połowiczne i niespełniające celów wyznaczonych atomowi w polityce energetycznej Polski. Skala jest za mała, nie wiadomo, czy technologia małych reaktorów wejdzie w życie na czas, bo dopiero w trzeciej dekadzie dwudziestego pierwszego wieku ma wejść na rynek. Nawet jeśli to się stanie, to skala tego przedsięwzięcia, mała ilość rozproszonych reaktorów jądrowych nie pozwoli na skokowy spadek emisji C O dwa i stabilizowanie O Z E, które są celami a-, dużego atomu w polityce energetycznej Polski.